Cześć, nazywam się Ania Wolska, jestem dietetykiem klinicznym oraz doktorantem na Pomorskim Uniwersytecie Medycznym. W naszym ostatnim webinarze omówiliśmy sobie króciuteńko o, o wpływie diety i w ogóle czym jest dieta oraz powiedzieliśmy sobie, że nie istnieje nic takiego jak dieta cud, jedna uniwersalna dieta, która pomoże wszystkim na wszystko i jeszcze do tego utrzyma trwałe rezultaty. No właśnie, z czym najczęściej spotykam się u siebie w gabinecie? Z czym najczęściej przychodzicie do, czy to do mnie, czy to do innych dietetyków, czy specjalistów z zakresu żywienia. Miejmy nadzieję specjalistów oczywiście. E, to jest redukcja masy ciała. Redukcja masy ciała, czyli popularne schudnięcie. I to jest tak zwane, a wie pani co, chciałbym schudnąć dwadzieścia kilogramów, no ale tak wie pani, najlepiej to tak w ciągu miesiąca, no i tak, żebym mógł jeść fast food raz na jakiś czas, no bo cheat meal, no to musi być, umówmy się, tak, no to jest podstawa. No, no i wie pani, ja generalnie nie piję, nie palę, no czasem jak się zdenerwuję, no to pięć papierosów dziennie, a że mam stresującą pracę, no to wie pani jak to jest. No, alkohol okazjonalnie, no a że okazja jest co tydzień, dwa razy, no to druga strona medalu, ale okazjonalnie, tak? Tutaj kwestia dobrego wywiadu dietetycznego to jest jedna sprawa. Druga sprawa to jest podejście do diet przez pacjentów oraz to, na ile Wy jesteście z nami szczerzy. Powiem Wam, jak ja współpracuję z moimi pacjentami. E, uważam, że to dieta jest dla pacjenta, a nie pacjent dla diety. I jeśli ktoś chce zredukować masę ciała i przypuśćmy, nie ma innych żadnych zaburzeń, jest tylko, przypuśćmy, przypuśćmy, jest pani, jest pani Grażyna. Pani Grażyna przychodzi do mnie z nadwagą dwudziestu kilogramów, chciałaby strasznie schudnąć, nie choruje na insulinooporność, nie ma żadnych policystycznych jajników, nic jej nie jest, po prostu chce schudnąć, no ale ma pewne swoje stare nawyki żywieniowe, które no nie do końca są zgodne z piramidą zdrowego żywienia i wytycznymi europejskimi, ale no, no ona nie jest w stanie sobie poradzić z tym, żeby wszystko nagle odstawić, żeby przejść na dietę tysiąc kalorii, kilokalorii, nie jeść w ogóle pieczywa, kasz, makaronów, ryżów, owoców, nic, przepraszam, nic z tych rzeczy, po prostu Wszystko odstawić i chudnąć. No i nie mieć efektu jojo oczywiście. Szanowni Państwo, to tak nie działa. Tak naprawdę dobrze skomponowana dieta jest dobrana pod Państwa. To ona jest dla Państwa. To nie Wy jesteście, to nie Wy żyjecie po to, żeby żyć na diecie, tylko dieta jest pewnego rodzaju drogowskazem do zmiany nawyków żywieniowych, do trwałych zmian nawyków żywieniowych. Dlatego często po dłuższej współpracy z dietetykiem nie mają Państwo efektu jojo. Dlaczego? Bo zdrowe nawyki żywieniowe wchodzą już Państwu w krew, a dieta dobrze skomponowana to jest taka, gdzie Państwo nie czują się, jakby byli po prostu na ścięciu, że to jest największa tragedia i katastrofa tego świata, ta dieta, tylko że to jest coś, co sprawia Państwu radość, przyjemność i jest skuteczne. I taka powinna być prawidłowa dieta. Tak powinno się komponować jadłospis, jadłospis we współpracy z pacjentem. My musimy słuchać Państwa. Pamiętajcie, że my chcemy Wam pomóc. My nie chcemy Was zakatować, po prostu sprawić Wam, yy, zabrać Wam całą przyjemność z życia, z jedzenia, zabrać wszystkie słodycze, czy to alkohol, czy, czy jeszcze inne grzeszki, tak zwane te cheat meale, tak? Bo to wszystko można wkomponować w jadłospis. Tylko Wy musicie być szczerzy z nami, a my naprawdę odwdzięczymy Wam się za to wspaniałymi efektami i pysznym jadłospisem. W kolejnym odcinku opowiem troszeczkę o tym, jak powinno się bilansować diety oraz różnego typu menu w najczęstszych jednostkach chorobowych. I tutaj chciałabym zaznaczyć, że opowiemy sobie trochę o insulinooporności. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. Cześć!